Dzień dobry, witajcie w Kielcach. Jesteśmy w rezerwacie Kadzielnia, w takich oto przepięknych okolicznościach przyrody. A odzywam się do Was, o tak, amfiteatr w tle. Odzywam się do Was z informacją, że kiermasz autorów współpracujących z Kieleckim Magazynem Kulturalnym Projektor odbędzie się w przepięknej postindustrialnej przestrzeni Bazy Zbożowej 19 czerwca. Zapraszamy, przyjedźcie, spotkajmy się. Kielce czekają. Do zobaczenia.
Bez ustanku płynie nurtem próżni, tak złowrogiej i lodowatej przecie, a teraz życia kipielą się przelewającej. Nic ninie w Paradej nie wejdzie, najśmiglejszej komecie tchu brakuje już w płomiennej piersi. W szeregach kamiennych pasa Kuipera szyki popłoch i podziw mieszają, by nie złamać marszruty o miliona ni w bezmiarze. Nieogarniony postrzępił się na brzegach obłok Oorta. Ona zaś jest tu i zarazem nieobecna. W granicach swej percepcji zachodzisz w głowę jak, a sprzyja temu powikłane splątanie kwantowe. Nie spętasz albowiem jej algorytmem, wolności nie pozbawisz. Gdzież ona? Jak wartko drogę przebiega? Bezradnyś? Uniósł się wzburzeniem w tobie ciemięga? Winna temu zasada nieoznaczoności. I przeszła wreszcie przy mgławic gromkiej owacji galaktyk, wypatrując nieznacznych majaczeń układu granice. Słuchana w nowej imaginacji oktawy, niepisane uniwersum prawa i szepty nowych znaczeń, smuga z wypalonej iskry, której siedliskiem serce geniusza. Martwa jest poezja, która straciła z oczu blask maksymy poznaj samego siebie, goniąc za uznaniem i pustą rewerencją wąskich kół dogmatyków. Nie służy inicjacji w najgłębsze symbole człowieczeństwa.
Baza Zbożowa i spotkanie autorów, którzy współpracują z Kieleckim Magazynem Kulturalnym Projektor. Będzie można nas spotkać, będzie można porozmawiać, będzie można też kupić książkę i uzyskać odcisk Wilczej Łapy. Na pewno pojawią się dwa ostatnie egzemplarze pierwszego nakładu tomiku Drolerie. W środku opowieści, w których znajdziecie i legendy tatrzańskie, ale też przeniesiemy się na moment na Camino de Santiago. Będą też dwie gorące premiery, ale o tym później. Mamy czas pandemii, czy się uda? Oczywiście, że się uda.
Dzień dobry. Nazywam się Tomasz Kozłowski. Jestem kielczaninem, z zawodu inżynierem, absolwentem AGH, a z zamiłowania i wrażliwości artystą, literatem, poetą, fotografem, malarzem. Z Projektorem jako fotograf współpracuję od jego powstania, dostarczając redakcji materiałów do kolejnych wydań. Moje motto: fotograf patrzy na świat z przymrużeniem oka. I takie są moje zdjęcia. Jednocześnie rozwijam swoją pasję pisarską. W 2018 roku z powodzeniem zadebiutowałem opowiadaniem Remedium. 2 lata później ukazała się kolejna moja książka Salvator. W przygotowaniu są następne: Ostium i Larwa. Opowiadania te zaliczam do gatunku malarskiego fantasy. A to dlatego, że piszę o malarzach i ich przeżyciach, czasami nierealnych, nierzeczywistych, oraz o magii zaklętej w obrazach. Jestem laureatem konkursów literackich Witraże 2018, Scyzoryki Świętokrzyskie 2018 oraz najnowsza nagroda za opowiadanie Kustosz to trzecie miejsce w konkursie o Laur Dziewina, grudzień 2020. A teraz zaprezentuję fragment Salwatora. Dopiero nad ranem przyszedł sen, koszmar. Oto na wielkim łożu leży dziewczyna, cała rozpalona w krwawych ranach, a ja wyjmuję z obrazu kłębowisko linii, kresek, nici, tasiemek i wciskam w pierś dziewczyny. Ona krwawi, bezgłośnie krzyczy, szarpie się, w końcu zrywa z łóżka i wybiega. Wtedy słyszę jej głos. Ciekawych finału tej historii zapraszam do lektury. Książki są dostępne w dobrych księgarniach internetowych. Wszystkich zapraszam na spotkanie tête-à-tête w kotłowni Bazy Zbożowej w Kielcach. Dziękuję.